Cześć, ja jestem Rita i witam Was w moim magicznym zakątku tworzenia słodkości. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sernik z ciasteczkami i czekoladą. Ciasto jest mocno czekoladowe, bardzo sycące, a przede wszystkim pyszne. Zanim zaczniemy, chciałabym Wam serdecznie podziękować za to, że ze mną jesteście. Subskrybujecie mój kanał, lajkujecie i komentujecie filmiki. A szczególnie wyróżnionym komentarzem jest komentarz od Elizy Bakonet. Nie wiem, czy dobrze czytam. <laughs> Za wszystkie komentarze bardzo dziękuję. Ale zaczynajmy już. Składniki. Składniki i przepis znajdziecie też na moim blogu. Link podaję na dole pod filmikiem i u góry w prawym rogu ekranu. Krok pierwszy. Spód i ciasteczka. 120 g masła o temperaturze pokojowej ucieramy z obydwoma cukrami, czyli 60 g cukru białego i 100 g cukru brązowego. Dodajemy jedno jajko, jedną łyżeczkę ekstraktu waniliowego, 200 g przesianej mąki pszennej, jedną łyżeczkę przesianej mąki ziemniaczanej, 3/4 łyżeczki sody oczyszczonej i 1/4 łyżeczki soli. Wszystko razem mieszamy i wyłączamy mikser. Dodajemy 160 g łezek czekoladowych i mieszamy szpatułką. 180 g masy ciasteczkowej odkładamy do miseczki. Będzie ona nam potrzebna do zrobienia ciastek. I wstawiamy do lodówki na około 30 minut. Dno tortownicy o wymiarach 24 cm wykładamy papierem do pieczenia lub smarujemy masłem. Ja użyłam masła w sprayu. Masę ciasteczkową przekładamy do tortownicy. Lekko dociskając wyrównujemy i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w funkcji góra-dół w 180 stopniach Celsjusza około 15 minut. Upieczone dno ciasteczkowe zostawiamy do wystudzenia. Z odłożonej masy formułujemy 13 kulek Kładziemy je na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w funkcji góra-dół w 160 stopniach Celsjusza 9 minut. Upieczone ciasteczka odstawiamy do wystudzenia. Krok drugi. Masa serowa. 60 ml śmietanki kremówki 30% i 200 g białej czekolady roztapiamy w kąpieli wodnej, odstawiamy do wystudzenia. 500 g serka mascarpone miksujemy, dodając 2 łyżki cukru pudru, 2 łyżeczki ekstraktu waniliowego oraz wystudzoną białą czekoladę. Miksujemy do połączenia się składników i odstawiamy na chwilkę. Do wysokiego naczynia wlewamy 250 ml dobrze schłodzonej śmietanki kremówki 35% i ubijamy na sztywno. Bitą śmietanę przekładamy do masy serowej, mieszamy, wsypujemy 30 g posiekanej czekolady deserowej oraz 8 pokruszonych ciasteczek. Wszystko razem delikatnie mieszamy i taką masę przelewamy do tortownicy na upieczony spód ciasteczkowy. Wstawiamy do zamrażalnika na 10 minut, żeby masa szybko stężała. Krok trzeci. Ganache. 140 g deserowej czekolady i 140 ml śmietanki kremówki 30% roztapiamy w kąpieli wodnej lub mikrofali. Zostawiamy do wystudzenia. Na stężałą masę serową wylewamy wystudzony ganache czekoladowy i wstawiamy do lodówki na minimum 4 godzinki, a najlepiej zostawić na noc. Krok czwarty. Dekoracja. Na drugi dzień ciasto ostrożnie odklejamy od foremki za pomocą noża i ściągamy obręcz tortownicy. Dekorujemy ciasteczkami.
i pastylkami z białej czekolady. I czary mary, ciasto gotowe. Ciasto jest mocno czekoladowe, bardzo sycące, a przede wszystkim pyszne. Dziękuję Wam, słońca moje, za oglądanie, lajkowanie, komentowanie i subskrybowanie. Ja się już z Wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć!